No, witam Was, moi drodzy. Ostatnio mówiłam Wam o ułamkach zwykłych, tak? Mówiłam, że nie ma czegoś takiego jak ułamki niezwykłe, a dzisiaj w temacie, zobaczcie, mamy takie hasło jak ułamki niewłaściwe. Tak? Też ciekawe, to, czy, czyli czy są właściwe? No raczej nie. Czyli są niewłaściwe, są zwykłe, ale nie ma niezwykłych i nie ma właściwych. Dobrze? To jest taka śmiesznostka. Potem będziemy mówić jeszcze o liczbach mieszanych i będziemy mówić też o skracaniu i rozszerzaniu ułamków. No i muszę Wam wyjaśnić, tak, co to znaczy ten ułamek niewłaściwy. Ostatnim razem, może szybciutko przypomnę, mówiliśmy o tym, że ułamek to jest malutka część, gdzie ta liczba u góry to jest licznik, potem jest kreska ułamkowa, która zastępuje dzielenie, a to, co pod nią jest, to jest mianownik. I mianownik nam mówi, na ile części dzielimy, tak? Bo kreska zastępuje dzielenie. Czyli jak jedną całą dzielimy na dwie części i bierzemy sobie tylko jedną część, to mamy jedną drugą, tak? To jest taki ułamek. I on jest jak najbardziej, byśmy powiedzieli, właściwy, właściwie napisany, bo jest to po prostu ułamek zwykły, tak? I on jest właściwy. Dlaczego? Bo on ma, słuchajcie, mniejszy licznik od mianownika. Czyli jeżeli tak to jest, to wszystko jest ok. No a teraz kiedy właśnie on będzie niewłaściwy? No, niewłaściwy będzie wtedy, jeżeli tutaj u góry w liczniku znajdzie się liczba, która jest większa od mianownika, czyli tej liczby na dole. Tak? To wtedy mówimy, że taki ułamek jest niewłaściwy. On jest niewłaściwy. Dlaczego jest niewłaściwy? No bo jego licznik jest większy od mianownika. Dobrze? Czyli wtedy mówimy, że jest niewłaściwy. No i co my mamy z nim wtedy zrobić? No właśnie przechodzimy tym, tym sposobem do następnego hasła, do liczb mieszanych. Jeżeli taki ułamek jest niewłaściwy, to, tu pamiętajcie jest dzielenie, to zamieniamy go na liczbę mieszaną. A ta zamiana na liczbę mieszaną to jest nic innego jak, słuchajcie, dzielenie z resztą. Dlaczego? No bo siedem trzecich, pamiętacie, że to jest tak samo, jakbyśmy napisali zamiast kreski ułamkowej dzielenie, prawda? Bo kreska zastępuje dzielenie. Czyli normalnie z dzielenia. Ile jest siedem podzielone na trzy?
No to jest chyba dwa, bo dwa razy trzy mieści się w siódemeczce, to jest sześć i zostaje nam jeden reszty, tak? I jeden reszty albo reszty jeden. No i gdybyśmy to teraz chcieli zapisać, to co zawsze żeśmy się uczyli, tak? Na ułamki, to co musimy zrobić? Zapiszemy to w ten sposób, że siedem trzecich, czyli siedem podzielone na trzy, to się równa dwie całe z tego dzielenia, tak? I co robimy z tą resztą? Ta reszta, słuchajcie, wskakuje do licznika, a mianownik zostaje bez zmian. No bo mianownik zawsze mówi, na ile części jest coś dzielone, prawda? Czyli to się nie może zmienić. No i wyszła nam, słuchajcie, taka fajna liczba, ona się nazywa mieszana. Dlaczego mieszana? No bo w niej znajdują się i całe, mamy tu dwie całe, i normalny ułamek zwykły, tak? Ten tak jakby właściwy, tak? Dobrze. No dobra, ktoś powie, ale zagmatwane. No to najlepiej zrobić jeszcze dla Was od razu jeszcze jeden przykład. Dobrze? Teraz sobie weźmy, będziemy mieć coś takiego. Tu u góry osiem, licznik, przypominam, osiem, a w mianowniku będziemy mieć na przykład o trzy. No, zróbmy dalej ten trzy. Co to jest na dole? Mianownik, tak? Kreska zastępuje nam dzielenie. Czyli to jest tak, jakbyśmy mieli co zrobić? osiem podzielić na trzy, tak? osiem dzielone na trzy. No to normalnie dzielmy. Ile trójeczek mieści się w ósemce? No też tylko dwie, prawda? Tak, w siódemce dwie, no to w ósemce też. Ale ile nam teraz tej reszty wyjdzie? I wyjdzie nam reszty ile? Dwa, tak? Reszty dwa. To jakbyśmy to na system ułamkowy napisali? osiem podzielone przez trzy, czyli osiem trzecich, tak? Pamiętacie ten zapis? osiem trzecich. To się równa. Ile to będzie? osiem podzielone przez trzy, wyszło nam dwie całe, tak? A tą resztę, bo chyba dwa razy trzy to jest sześć, prawda? dwa razy trzy jest sześć, czyli wyszło nam reszty dwa. To gdzie tą resztę piszemy? Zawsze w liczniku, u góry jest licznik, potem tą kreskę piszemy, żeby był w ogóle ułamek, prawda? A mianownik się tylko co? Przepisuje. O, i mamy, że to są dwie całe i dwie trzecie. Dobra? Próbujmy dalej, bo trening czyni mistrza. Teraz sobie weźmy dziesięć czwartych. Dobrze. No i teraz słuchajcie, jakbyśmy to znowu rozpisali. To jest tak, jakby było dziesięć podzielone przez cztery, tak?
No to ile czwóreczek mieści się w dziesiątce? No znowu tylko dwie. Cały czas nam te dwie całe wychodzą, tak? Skąd wiemy, że dwie? Bo dwa razy cztery jest osiem. Zmieści nam się to w dziesiątce, ale zostanie nam jeszcze jakaś reszta. I ile tej reszty nam zostanie? No, dwa razy cztery, osiem do dziesiątki, czyli reszty dwa, tak? No to się zastanówmy, jak to fajnie napisać jako liczbę mieszaną. No to dziesięć podzielone przez cztery, to ile nam to wyszło? Dwie całe, tak? No i wyszła nam ta reszta dwa. No to będziemy mieć reszty dwa i przepisujemy na dole czwóreczkę. No i to jest ta nasza liczba mieszana. Dobrze? No i co? Czy troszeczkę już jest jaśniej? No mam nadzieję. Za chwilkę sobie zrobimy wszystko jeszcze raz, powtórzymy. Ale tutaj, słuchajcie, doszłam do czegoś fajnego. Taka liczba mieszana jest dwa i dwie czwarte. A następnym jeszcze hasłem tu, które mamy, to jest skracanie ułamków. No i sobie wezmę, słuchajcie, tylko ten ułamek. Dobrze, na chwilkę go sobie tutaj zapiszę. dwa i cztery na dole w mianowniku. To się czyta, że to są dwie czwarte. I o co chodzi z tym skracaniem? Jeżeli mamy taki ułamek i widzimy, że i ten licznik, i ten mianownik można jeszcze podzielić przez taką samą liczbę, tak? No bo dwójeczkę dałoby się jeszcze normalnie podzielić przez dwa, tak? A czwórkę też da się podzielić przez dwa. Tylko to musi być taka sama liczba, tak? Że można przez nią podzielić i licznik, i mianownik. To matematycy to robią tak w głowie troszeczkę i robią tak. dwa podzielone przez dwa, skreślamy tą dwójkę i zostanie nam ile? dwa podzielone przez dwa jest jeden. I piszą sobie tutaj obok jedyneczkę. I teraz w głowie robimy znowu też cztery, też dzielimy na dwa, no bo jak dwójkę na dwa, to sprawiedliwie czwórkę też na dwa. cztery podzielone na dwa jest dwa. I z tego skrócenia tutaj nam wyszła tutaj jedynka, tu dwójka, czyli piszemy to, co nam wyszło z tego dzielenia, że to jest jedna druga. Tak? Czyli dwie czwarte są równe jednej drugiej. Tak nam to wychodzi z tego skrócenia. Ktoś powie znowu skomplikowany. To zróbmy znowu jeszcze jakiś przykład. Dobrze? Teraz sobie weźmy na przykład tak cztery dwunaste. Dobrze? Mamy taki ułamek, on jest zwykły, tak, jak najbardziej właściwy, nie? Dobra, cztery dwunaste.
No i patrzmy, czwóreczkę dałoby się podzielić i przez dwa, i przez cztery, tak? Dwunastkę też się da podzielić przez dwa i przez cztery. No to ktoś powie, to można przez dwa podzielić, ale zawsze się staramy, słuchajcie, w tym skróceniu znaleźć taką największą liczbę, przez którą się da podzielić obie te liczby. Dobrze? Największą. Czyli moglibyśmy skrócić przez dwa, ale jeżeli od razu tu widzimy, że skróci się to przez cztery, to zróbmy od razu przez cztery. Dobrze? To skracamy, czyli dzielimy w głowie. cztery dzielimy przez cztery. Wychodzi nam ile? jeden, bo cztery podzielone przez cztery jest jeden, a dwanaście podzielone przez cztery jest trzy, tak? No i znowu tabliczkę mnożenia musimy umieć, nie? Jest trzy. Czyli ile nam wyszło po tym skróceniu? Jedna trzecia, tak? A co by się stało, słuchajcie, jak ktoś nie zauważyłby, że cztery dwunaste da się od razu przez cztery podzielić, tylko by powiedział, o, na pewno się da podzielić przez dwa. To spróbujmy sobie tak zrobić, dobrze? Skracamy wszystko przez dwa, czyli dzielimy wszystko przez dwa. I licznik, i mianownik. cztery podzielone przez dwa to by nam wyszło dwa, tak? A dwanaście podzielone przez dwa to wychodzi sześć, tak? Czyli to się równa dwie szóste. No ale tu już łatwo widać, że znowu się dwa podzieli przez dwa i sześć się też podzieli przez dwa, tak? Czyli można to dalej skrócić. To skracajmy dalej przez dwa. Czyli to skracanie to jest to dzielenie, tak? Przez tą samą liczbę. To dwa dzielimy na dwa i wyjdzie nam ile? jeden, a sześć jak podzielimy na dwa, wyjdzie nam trzy, tak? To ile nam wyjdzie? Jedna trzecia. O, to samo co tu. No musiało nam tak wyjść, prawda? Czyli obojętnie przez ile skracamy, zawsze nam musi wyjść tak samo. Tylko popatrzmy, tutaj żeśmy to robili taką dłuższą drogą, tak? A tu krótszą. Słuchajcie, i to nieważne, czy ktoś zrobi dłuższą, czy krótszą. Najważniejsze, żeby wyszło w obu przypadkach tak samo. Dobrze? Bo jedni mają lepiej opanowaną tabliczkę mnożenia i szybciej to w głowie wszystko widzą, skracają, a niektórzy wolą sobie zawsze przez najmniejszą liczbę, czyli przez dwa, przez jakieś mniejsze liczby i pomalutku sobie też dojdą do tego wyniku. Dobrze? Tak, żeby to wyszło tyle samo. To jest najważniejsze. No i słuchajcie, jeszcze mamy teraz hasło takie jak rozszerzanie ułamków, czyli skracanie to było dzielenie, to rozszerzanie to powinno być na odwrót, czyli coś związane z mnożeniem.
No i prawda jest, że tak można robić. Gdybym ja chciała sobie wziąć tą moją jedną drugą i chciałabym teraz ją rozszerzyć, tak, to znaczy pomnożyć razy jakąś liczbę, taką samą, licznik i mianownik, no to rozszerzy nam się ten ułamek. Czemu się rozszerzy? To jest tak, byśmy ciasto chcieli na więcej kawałków pociąć. Zaraz zobaczycie, jak nam to wyjdzie. No to przez ile chcecie pomnożyć to i to? Może przez trzy? Co? Damy radę przez trzy pomnożyć, tak? To mnóżmy. jeden, to się też w głowie robi. jeden razy trzy jest trzy, piszemy. I dwa razy trzy jest sześć. O, i rozszerzyliśmy ten ułamek, czyli tutaj była tylko jedna malutka część z dwóch, tak? Tak jakby pizzę ktoś na dwie części dzielił. A tu mamy trzy malutkie części z ilu już? Z sześciu, czyli mamy trzy szóste. I tak właśnie się robi z tym rozszerzaniem. Rozszerzanie polega na tym, że sobie mnożymy licznik i mianownik przez jakąś liczbę i wychodzą nam tutaj coraz to większe liczby na dole w mianowniku i w liczniku. Rozszerzmy sobie teraz jeszcze ten. Możemy sobie rozszerzyć, nie? No pewnie, a kto nam zabroni? Weźmy sobie, rozszerzmy razy dwa, czyli pomnożymy razy dwa. Dobrze? No to zróbmy tak. trzy razy dwa jest sześć, a sześć razy dwa jest dwanaście, czyli mamy sześć dwunastych. Rozszerzyło nam się, no zwiększyło nam się, prawda? Tu było sześć, tu już jest dwanaście, tu trzy, tu sześć, a tu w ogóle było jeden, a teraz jest sześć. Ale to fajnie rozszerzamy, coraz to większe nam się robią te liczniki i mianowniki. No to razy ile? Może jeszcze razy dwa sobie zróbmy. No pewnie możemy. sześć razy dwa jest dwanaście, a dwanaście razy dwa jest dwadzieścia cztery. O, popatrzcie, ile nam to wyszło, ale żeśmy sobie to porozszerzali, tak? Czyli na czym polega rozszerzanie? Że mnożymy sobie i licznik, i mianownik przez taką samą liczbę, tak? No i wtedy nam się te liczby tutaj zwiększają. A skracanie to jest całkiem na odwrót, czyli w skracaniu żeśmy sobie dzielili przez taką samą liczbę. Gdybyśmy sobie wzięli ten ostateczny tu wynik z naszego rozszerzania i chcielibyśmy go teraz z powrotem skrócić, to słuchajcie, czy dwanaście i dwadzieścia cztery dzieli się przez jakąś liczbę? No na pewno dwanaście się dzieli i przez dwa, i przez cztery, i przez trzy, i przez sześć, tak? I przez dwanaście.
A dwadzieścia cztery przez ile można podzielić? I przez dwa, i przez cztery, i przez trzy, no to by wyszło osiem, prawda? I przez sześć, i przez dwanaście, no i przez dwadzieścia cztery. No ale dwanaście się przez dwadzieścia cztery już na pewno nie podzieli. No ale chyba jak on się też dzieli przez dwanaście i ten też przez dwanaście, to to jest taka największa liczba, przez którą możemy podzielić, prawda? I ten licznik, i ten mianownik. dwanaście dzieli się przez dwanaście. No, wyjdzie nam ile? dwanaście przez dwanaście to chyba jeden, prawda? A dwadzieścia cztery damy radę podzielić przez dwanaście. Czy to nam wyjdzie dwa? Bo dwa razy dwanaście jest dwadzieścia cztery, tak? Czyli w tym skróceniu podzieliliśmy przez dwanaście. dwanaście przez dwanaście wyszło jeden i dwadzieścia cztery przez dwanaście wyszło nam dwa. Słuchajcie, niektórzy robią to wszystko w głowie, że oni nawet już tu tak nie skracają i tak sobie tego nie piszą, od razu piszą. Dla mnie to też nie ma znaczenia, czy wy od razu tak napiszecie, czy to sobie tak zrobicie. Ważne, że wyjdzie na końcu jedna druga. No i wyszło nam to, co żeśmy mieli tu. Bo najpierw żeśmy tą jedną drugą rozszerzali, mnożyliśmy licznik, mianownik przez tą samą liczbę i doszliśmy sobie do dwanaście dwudziestych czwartych. Moglibyśmy tak w nieskończoność mnożyć, prawda? No ale nie mamy na to tutaj czasu. A potem wzięłam to, co nam tu wyszło z tego rozszerzenia, no i zrobiłam z powrotem skrócenie przez największą liczbę, jaką znalazłam, czyli dwanaście. I wyszło mi z powrotem co? Jedna druga, to co tu było na początku. No to sporo tego materiału, słuchajcie, to tak szybciutko zrobimy małe takie powtórzeńko. Kto pamięta, co to znaczy, że ułamek jest niewłaściwy? No, pamięta to ktoś. Niewłaściwy jest wtedy, kiedy w liczniku u góry jest liczba większa niż w mianowniku. Tak? Jak tutaj jest więcej niż tu. To jest ułamek niewłaściwy. I na co my go zamieniamy? Na liczbę mieszaną. A ta liczba mieszana, tak, to jest taka liczba, gdzie są całości i ułamki. I jak ją otrzymać? Po prostu dzielimy sobie dziesięć podzielone na trzy. No to, to akurat możemy w głowie zrobić, prawda? Dacie już radę. dziesięć podzielone na trzy. To ile się tych trójek mieści w tej dziesiątce? Chyba trzy, prawda? Mieści się trzy.
trzy razy trzy jest dziewięć, a tu mamy dziesięć, to ile reszty zostanie? Jeden reszty. I pamiętacie, gdzie się te jeden pisze? Zawsze w liczniku, tak? Ta reszta zawsze jest w liczniku, a ten mianownik, ta liczba pod kreską zostaje bez zmian. To tutaj zostaje nam bez zmian. I to jest liczba mieszana, w której mamy całości i mamy ułamek. Dobrze? No a skracanie, pamiętacie, na czym polegało skracanie? Skracanie polega na tym, że znajdujemy jakąś liczbę, przez którą można podzielić i ten licznik, i ten mianownik. I sprawdźmy, czy osiem da się podzielić na dwa? Tak. szesnaście na dwa też. Moglibyśmy skrócić przez dwa, tak? Ale sprawdźmy, czy można przez więcej. Czy osiem da się podzielić na przykład na cztery? Da się, tak? szesnaście na cztery też się da? Też się da. To moglibyśmy to skrócić przez cztery, czyli podzielić osiem na cztery, szesnaście na cztery. Ale może się da jeszcze przez więcej. Czy osiem da się podzielić na osiem? No oczywiście, że się da. A szesnaście da się podzielić na osiem? Też się da. To jak znaleźliśmy taką największą liczbę, ósemkę, że osiem możemy podzielić przez osiem i szesnaście na osiem, no to będziemy sobie robić skracanie przez osiem. Czyli jak to robimy? Dzielimy w głowie. osiem podzielone na osiem jest jeden, szesnaście podzielone na osiem jest dwa. Wyszło Wam tak? Czyli mnie tu z tego skrócenia wyszła jedna druga. Tak? To było skrócenie. A rozszerzanie? Kto zapamiętał, na czym polega? Weźmy sobie teraz na przykład jakiś ułamek dwie piąte. Dobra. I na czym polegało rozszerzanie? Na mnożeniu znowu i licznika, i na mianownika przez jakąś liczbę. Ale taką samą, i licznik, mianownik taką samą. To ja bym sobie chciała na przykład przez cztery pomnożyć. Mogę? No pewnie, że mogę. A kto mi zabroni, nie? Mogę sobie przez cztery, przez sześć, przez siedem, obojętnie przez ile chcę. No to tym razem chcę przez cztery. To mnożę sobie i dwójeczkę przez cztery, i piąteczkę przez cztery. Mnóżcie ze mną. dwa razy cztery jest osiem, tak? Przepisujemy kreskę. I pięć razy cztery jest dwadzieścia. No i mam rozszerzenie.
Mam większą liczbę tu i mam tutaj. Zrobiłam sobie rozszerzenie. A mogę to rozszerzenie robić w nieskończoność? Tak. Rozszerzenie mogę sobie robić non-stop. Mogę sobie mnożyć razy dwa, razy trzy, razy pięć, razy sześćdziesiąt, jakby ktoś chciał, razy sto. I tak, słuchajcie, mogłabym sobie to robić do końca mojego życia. Ale myślę, że na dzisiaj skończę z tym rozszerzeniem, że Wam to chwilowo musi się utrwalić ta wiedza. Dobrze. Komu było to za dużo, to jak zwykle wiecie co. Robimy stop i oglądamy sobie wszystko od początku. Dobrze? Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia do następnego razu.